No dzień dobry. Poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień. To dobra i optymistyczna wiadomość, bo przez cały tydzień masz szansę zrobić dużo mądrych, ciekawych, pożytecznych rzeczy. Dzień dwudziestego pierwszego sierpnia, godzina siódma rano. Ania Pacholak, dietetyk inaczej, karmię głowy zamiast brzuszków. Gadanko na śniadanko. Słoneczko wstało o piątej dwadzieścia osiem, zajdzie o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt. Do końca lata pozostały trzydzieści dwa dni. Nie do końca wakacji, tylko do końca lata. Cytat dziś. Właśnie dziś. Nie, najpierw jeszcze powiem na temat słoneczko wstało. Mówiłam kilka dni temu, że byłam bardzo mocno niewyspana i powiedziałam, słoneczko wstało, a mi się nie chciało. I tak chodziłam przez chwilę i mówiłam sobie, słoneczko wstało, a mi się nie chciało. I co mi to dało? To było określenie pejoratywne, które spowodowało, że jeszcze bardziej mi się nie chciało. Pomimo że wstałam, okej, bo trzeba było, ale co mi dało to, że mówię, nie chciało mi się? Nic. Kompletnie nic. Pozytywnego, bo negatywnego tak, dodatkowo obciążyło. I teraz jeśli dzisiaj wstałam, totalnie niewyspana, z różnych względów, między innymi przez pogodę, i mówię, słoneczko wstało, ja też. Zobaczcie, nie ma ani negatywnego nastawienia, pomimo że jest co z tego, jak się czuję, jak mogę nie myśleć o tym, jak się czuję, po prostu robić swoje i za chwilę się poczuję lepiej. Kawa właśnie się zrobiła. Słoneczko wstało i ja też. I ty też, mam nadzieję. Cytat dnia. Wczoraj do ciebie nie należy. Jutro niepewne. Tylko dziś jest twoje. To cytat z Karola, z Karola Wojtyły. Tylko dziś jest twoje. Rozgrzebujemy przeszłość, czasem zupełnie niepotrzebnie. Jeśli idziesz na psychoterapię, czasem trzeba uświadomić sobie, skąd biorą się pewnego rodzaju moje nawyki, myśli, uczucia. Okej, ale to nie znaczy, że należy całymi latami, znam osoby, które chodzą na terapię trzy, pięć lat i ciągle rozgrzebują dzieciństwo. Oj, ja już chyba po kilku spotkaniach, gdyby tak było, bym terapeutę opuściła i uciekła czym dalej. Ważne jest, żeby wiedzieć, z czego wynikają pewnego rodzaju moje zachowania i tak dalej, żeby móc nad nimi pracować i stać się, stawać się coraz lepszym człowiekiem.
Nikt, niektórzy jutro rozpatrują, co to będzie, co to będzie, ojej, a jak mi się nie uda, ojej, a jak będzie źle, a co, jak ta moja biedna przyszłość będzie wyglądała. Zostaw to, bo rozpatrując i rozgrzebując przyszłość, zapominasz o tym, co jest najważniejsze. Dziś. To dziś masz wpływ na to, co za chwilę zrobisz, jak zrobisz i kto będzie miał z tego pożytek. To tak w skrócie. A w tym tygodniu zaczynamy temat. W tym tygodniu zaczynamy temat. Tak, dobrze. Post. No co można mówić o poście? Są różnego rodzaju posty, dziękuję, do widzenia, warto korzystać. Okej, ale post jako, <laughs> niektórzy myślą, po, młodzi zwłaszcza, myślą post, czyli to, co wpisałem na Facebook na przykład. O właśnie, no to też jest post. Ale z założenia post, pierwotne znaczenie w Polsce to jest niejedzenie albo ograniczenie się z jedzenia, albo ograniczenie się z czegokolwiek, co jest związane z konsumpcją. Bo może być post seksualny. A, właśnie, Światowy Dzień, Międzynarodowy Dzień Seksu dzisiaj. No to jakby ktoś jeszcze post zrobił, to nie. Na ten temat nie będę się wypowiadać. Są seksuolodzy. Kurczę, fajnie byłoby tak zaprosić jakiegoś seksuologa, który opowiedziałby, jakie to jest ważne, czy nieważne, czy przereklamowane. Oj, ale to można byłoby powiedzieć. Oj, na temat seksu można byłoby dużo mówić. Dlatego, że młodzi ludzie naoglądają się filmów pornograficznych i myślą, że tak wygląda seks. A rodzice często nie mają ochoty z nimi rozmawiać, wstydzą się. No, można by godzinami na ten temat. Światowy Dzień Optymisty. Hehehe. No, to jest fajny dzień. Światowy Dzień Optymisty. Warto patrzeć optymistycznie na to, co się dzieje, nie przejmować się, chociaż znam tak zwanych niepoprawnych optymistów. I to już w Polsce określa się mianem lekkoducha, ale optymizm bardzo często pomaga w życiu. Wracam do postu. Czym jest, ta, czym jest, mówiłam już, czym jest post, jest to ograniczanie się, bo właśnie można zrobić post seksualny i wtedy nie ma nic wspólnego z jedzeniem. Można zrobić post od kawy, być na takim detoksie, to też jest rodzaj postu. Ale post, jaki, o jakim ja nie będę, o właśnie, u pani doktor Dąbrowskiej jest post mm, owocowo-warzywny, czyli nie je się mięsa, przetworów mlecznych i tak dalej, je się tylko owoce, warzywa w formie soków, tylko i wyłącznie przez ileś tam dni, potem się z tego wychodzi. Ale nie tym chcę się zajmować, bo nie to jest moją mocną stroną jako dietetyka. Postem owocowym można sobie zrobić bardzo dużą krzywdę, zwłaszcza jeśli jesteś osobą insulinooporną. Owocki potrafią Ci wywalić glukozę, jeśli masz cukrzycę typu dwa. Mm. Post natomiast, gdzie zupełnie nie spożywasz żadnych posiłków, o, to jest temat, którym ja będę chciała się zająć w tym tygodniu. Dzisiaj zacznę od tego, co to jest autofagia, bo to jest bardzo istotne. Autofagia to jest to, co się... Autofagia to jest proces, który następuje. To jest... O, się zamotałam. Autofagia to jest proces, który następuje w okresie zdrowego, tak zwanego niejedzenia. Za odkrycie procesu autofagii w dwa tysiące osiemnastym roku Japończyk, nie każcie mi wypowiadać nazwiska, próbowałam kiedyś zapamiętać, nie umiem, dostał Nagrodę Nobla. Co daje autofagia? Autofagia jest procesem oczyszczania, samooczyszczania organizmu, czyli uszkodzone komórki naprawiają się, a te zupełnie martwe są samozjadane przez organizm człowieka. I teraz niektórzy mówią, lub so, rób sobie zielony detoks, pij jakieś tam dziwne rzeczy. Dokładnie to ci da autofagia, czyli niejedzenie przynajmniej dwadzieścia cztery godziny. Autofagi, co prawda, fruwają w naszym organizmie przez cały czas, w bardzo niewielkiej ilości. Co, kotek? No chodź. O, pokaż się. Co chcesz, że tak płaczesz? No, jedzonko będzie za chwilę. Proces autofagii jest, właśnie, autofagi prze, przepływają przez organizm, fruwają sobie przez cały czas w bardzo niewielkiej ilości. Natomiast po szesnastu, osiemnastu godzinach już włącza się dość silny proces autofagii, ale aby on był w pełni skuteczny, wykorzystany, zaleca się robić post minimum dwadzieścia cztery godziny. O rodzajach, o rodzajach postów będę mówiła przez cały tydzień, czyli jeszcze wtorek, środa, czwartek, piątek. Natomiast dzisiaj chciałabym się skupić na tym procesie autofagii, dlatego że samo oczyszczanie organizmu daje Ci dokładnie tyle, co Całe mnóstwo tabletek, które bierzesz z apteki. Bardzo często łapię się na tym, że jak czytam opis produktu, to tak patrzę, działanie, pożądane działania, jak, na, na co wpływa dana tabletka, albo, albo jakiś specyfik cudawianki. Jak sobie czytam, to mówię, kurczę, po co ludzie to biorą? Bo przy okazji jest też tabela skutków ubocznych. Kotek zaraz. Gdy dokładnie w tym samym momencie, jak zastosuję głodówkę, to dostanę dokładnie te same efekty. Głodówka i post będę stosowała zamiennie. Chociaż głodówka niestety często idzie w parze z głodowaniem, co już jest bardzo niebezpieczne. Niektórzy to mylą. Bardzo łatwo przejść z etapu głodówek w etap głodowania. Natomiast autofagia jako proces samooczyszczania organizmu jest najlepszym, co możemy zrobić dla naszego organizmu. Już nawet w średniowieczu Kościół wprowadził posty. No, pierwszego gościa, który jest znany od postów, to Jezus, który pościł przez czterdzieści cztery dni. Nie, nie jedzenia przez czterdzieści cztery dni nie zalecam z różnych powodów, natomiast o różnego rodzaju głodówkach będę mówiła jeszcze w tym tygodniu, ale autofagia jako proces samooczyszczania się organizmu daje nam niesamowite korzyści i już jutro chciałabym powiedzieć na temat postu przerywanego. Dla kogo tak, dla kogo nie. Czy wszyscy mogą mieć tak zwane zdrowe niejedzenie? Tak, wszyscy. Powiem dzisiaj taką jeszcze taki temat z, z grupy, w której należę, w której jestem administratorem i w której jestem ekspertem. Grupa Odrodzeni na Facebooku. No kotek, no nie płacz, nie zaczepiaj mnie. To jest... E... No dobra, zobaczcie, co ona mi tutaj wywija. Ona tutaj jest i mnie zaczepia łapką. Tak. I teraz zobaczcie, mm, coś, o, straciłam wątek, widzicie? Przez kotka wszystko. Zobaczcie, co ona mi robi. Zobaczcie. No. Zaczepia, odchodzi, zaczepia, odchodzi.
Przez kota dzisiaj więcej nie nagram. Poczekajcie. Kotek dostał jeść i już ma spokój. Temat postu, który wyniknął, może to nie był temat postu, tylko zatrucia. Jeśli jesteś w stylu niskowęglowodanowym, nie jemy ryżu, makaronu, bułeczek. Bardzo często, jeśli ktoś ma problemy jelitowe, jeśli jest biegunka, wymioty, zaleca się właśnie rozgotowane, przetworzone, masakryczne węglowodany, bo to ma podobno pomóc. Słuchajcie, nic tak nie pomoże na problemy jelitowe, na problemy żołądkowe, niż niejedzenie. Jakakolwiek choroba cię trafi, czy to wysoka temperatura. Zobaczcie, organizm sam podpowiada, żeby nie jeść. Zmuszamy się do czegoś, bo przecież musisz, bo mama mówiła, że jak jesteś chory, to musisz coś mieć, żeby mieć siłę. Bzdura. Organizm powinien mieć siłę walczyć z chorobą i z wirusem, a nie z trawieniem. Naprawdę nam się nic nie stanie, jeśli podczas choroby przez dzień czy dwa nic nie jesz, ale nawadnianie się to już jest zupełnie inny temat. Nawadniać trzeba się przez cały czas, ale to nie chodzi też o to, żeby biegać z butelką pod pachą przez cały dzień. Ty nie masz się uzależniać od picia. Ty masz się po prostu dobrze nawodnić. Widzimy się jutro. Jutro na temat postu przerywanego. Co to jest, komu służy i po co, bo to jest też istotne. Jutro o godzinie siódmej rano. A napisz dzisiaj pod komentarzem, czy znałeś proces autofagii, czy wiesz, co to jest. Poczytaj sobie na ten temat i połącz to z bardzo fajnymi, mm, z tym, co jest na ulotce Twojego leku. Jednego, drugiego, trzeciego, który jest podobno na oczyszczenie, na wzmocnienie, na regenerację organizmu. Poczytaj sobie. Będzie fajnie. My widzimy się jutro, godzina siódma rano. Dobrze, że jesteś i leć w zdrowiu do setki.